Witam Was, drodzy. Dzisiejsze kazanie jest zatytułowane Obywatele Nieba. Ostatnio obchodziliśmy Święto Niepodległości. Jeszcze na niektórych domach wiszą flagi. Myślę, że jest to dobra okazja, aby podziękować Bogu za naszą ojczyznę. Jeśli znamy historię, to wiemy, że różnie bywało, że w przeszłości nie mieliśmy wolności, niepodległości. Dzisiaj ją mamy i jest za co dziękować Bogu. Jest to również dobra okazja, aby modlić się o nasz kraj, o Polskę, o rządzących, o, o polityków. Do tego wzywa nas Nowy Testament. W pierwszym liście do Tymoteusza, w drugim rozdziale, pierwsze dwa wersety brzmią następująco. Przede wszystkim więc napominam, aby zanosić błagania, modlitwy, prośby, dziękczynienia za wszystkich ludzi, za królów i za wszystkich przełożonych, abyśmy ciche i spokojne życie wiedli we wszelkiej pobożności i uczciwości. Większość ludzi, chyba większość ludzi lubi rozmawiać o polityce. To są ciekawe rozmowy, czasem fascynujące, ale niewielu ludzi modli się o polityków i o rządzących. A właśnie do tego wzywa nas Słowo Boże, Nowy Testament. Wiemy, że w tamtych czasach rządzący to nie byli ludzie wierzący w ogóle w Boga, większość, ale Nowy Testament nakazywał się o nich modlić. I nasza modlitwa może dać o wiele więcej niż nasze dyskusje. Nawet nie zdajemy sobie sprawy, jak wiele może zdziałać modlitwa. Natomiast jako ludzie wierzący powinniśmy zawsze pamiętać, że przede wszystkim jesteśmy obywatelami Królestwa Bożego, obywatelami nieba. nieba. Mamy jakby podwójne obywatelstwo. Wiemy, że na tym świecie niektóre kraje pozwalają na posiadanie podwójnego obywatelstwa. Znam y, kilka osób, które mają na przykład obywatelstwo polskie i amerykańskie, głosują w wyborach zarówno w Polsce, jak i w Stanach Zjednoczonych. Można mieć na ten temat różne zdanie, ale jest to pewna ilustracja naszej sytuacji. Jesteśmy zarówno obywatelami naszej ziemskiej ojczyzny, o którą powinniśmy się modlić, o którą powinniśmy się troszczyć, ale przede wszystkim jesteśmy obywatelami Królestwa Bożego, obywatelami nieba. I to drugie obywatelstwo jest o wiele ważniejsze i ono jakby bardziej precyzyjnie określa naszą prawdziwą tożsamość, to kim jako ludzie wierzący w Chrystusa jesteśmy. I dzisiaj właśnie na ten temat chciałbym mówić, na temat naszej ojczyźnie w niebie, na temat naszego duchowego obywatelstwa. Bo kiedy mówimy o obywatelstwie niebiańskim, może to brzmieć troszkę tak nieuchwytnie, tak abstrakcyjnie, górnolotnie, jak taki frazes, ale religijny frazes, ale raczej pusty, pozbawiony treści. Chciałbym, żebyśmy spróbowali zastanowić się, co właściwie Nowy Testament komunikuje, kiedy mówi o obywatelstwie niebiańskim. Mówi o czymś bardzo konkretnym, o czymś, kiedy mówi o tym, że jesteśmy obywatelami nieba.
Przede wszystkim y, oznacza to, że mamy wszystkie prawa i przywileje związane z naszym niebiańskim obywatelstwem. Efezjan dwa dziewiętnaście czytamy takie słowa. Tak więc już nie jesteście obcymi i przychodniami, lecz współobywatelami świętych i domownikami Boga. Już nie jesteście obcymi i przychodniami, lecz współobywatelami świętych i domownikami Boga. I Kościół w Efezie był mieszanką etniczną. Byli tam wierzący w Chrystusa zarówno pochodzenia żydowskiego, jak i greckiego. I jedni wywyższali się nad drugich. Żydzi uważali, że z racji tego, że są narodem wybranym, mają w Królestwie Bożym lepszy status niż wierzący w Chrystus, w Chrystusa pochodzenia greckiego. I apostoł Paweł właśnie w tym liście naucza, że niezależnie od swojego pochodzenia etnicznego, czy ktoś jest Żydem, czy ktoś jest Grekiem, jeśli przyjął ofiarę Jezusa za swoje, za swoje grzechy, jeśli stał się naśladowcą Chrystusa, jest pełnoprawnym obywatelem nieba. Ma wszystkie prawa i przywileje. Nie jesteście już obcymi i przychodniami, lecz współobywatelami świętych i domownikami Boga. I to samo dotyczy nas. Jesteśmy pełnoprawnymi obywatelami Królestwa Bożego, niezależnie od tego, kim jesteśmy. Nie jest ważna nasza narodowość, nie jest ważny kolor skóry, nie jest ważny wiek, nie jest ważna płeć, nie jest ważne wykształcenie, nie jest ważny nasz zawód, nie jest ważny nasz status materialny, nie jest ważny nasz stan cywilny, nieważna jest nasza przeszłość, z jakiej pochodzimy rodziny. Nie jest ważne to, jakie grzechy popełniliśmy w przeszłości. Jeśli nawróciliśmy się do Chrystusa, jeśli przyjęliśmy Jego zapłatę za nasze grzechy, jesteśmy współobywatelami nieba, domownikami Boga i przysługują nam wszelkie prawa i przywileje obywatelskie. I zauważmy, że to obywatelstwo mamy już tu i teraz. Apostoł Paweł nie pisze, kiedyś będziecie współobywatelami świętych i domownikami Boga, staniecie się. Nie, pisze, jesteście współobywatelami świętych i domownikami Boga. Dzięki Jezusowi Chrystusowi, temu, co On uczynił dla nas na krzyżu, że zapłacił za nasze grzechy, jesteśmy obywatelami nieba. Przez kilka lat mieszkałem w Stanach Zjednoczonych. Jest to bardzo gościnny kraj, otwarty na przyjezdnych, również na emigrantów z innych krajów. Ale będąc tam, wiedziałem, że jeśli nie mam obywatelstwa amerykańskiego, nie mogę się czuć tak jak u siebie w domu. Nie mam pełni praw. Nie mogę na przykład głosować, nie mogę podejmować pracy, nie mogę korzystać z opieki medycznej, nabywać nieruchomości, korzystać z innych przywilejów na tej samej zasadzie jak obywatele U S A. Co innego w Polsce. Tutaj jestem pełnoprawnym obywatelem, mam wszelkie prawa przysługujące obywatelowi Rzeczpospolitej Polskiej. Jestem tu u siebie, jestem pełnoprawnym obywatelem. I podobnie jest z nami. Jeśli przyjęliśmy ofiarę Jezusa Chrystusa, jesteśmy pełnoprawnymi obywatelami Królestwa Bożego. Mamy wszystkie prawa i przywileje już teraz przysługujące nam z tego tytułu. Wybaczenie grzechów, dostęp do tronu łaski, Gwarancję Bożego błogosławieństwa, Jego ochrony, Jego prowadzenia w życiu, a przede wszystkim gwarancję życia wiecznego. To są właśnie te wielkie i wspaniałe przywileje związane z naszym obywatelstwem. Jednak dopóki jesteśmy na tym świecie, nasze obywatelstwo nie jest jeszcze w pełni zrealizowane. I tutaj dobrym przykładem jest Abraham, patriarcha starotestamentowy. I chciałbym, żebyśmy na chwilę przyjrzeli się jego postaci. W liście do Hebrajczyków w jedenastym rozdziale, gdzie jest mowa o bohaterach wiary, o ludziach, którzy są przykładem wiary, czytamy między innymi o Abrahamie jako człowieku wiary. I od ósmego do dziesiątego wersetu czytamy takie słowa. Przez wiarę usłuchał Abraham, gdy został powołany, aby pójść na miejsce, które miał wziąć w dziedzictwo, i wyszedł, nie wiedząc, dokąd idzie. Przez wiarę osiedlił się jako cudzoziemiec w ziemi obiecanej na obczyźnie, zamieszkawszy pod namiotami z Izaakiem i Jakubem, czyli ze swoim synem i ze swoim wnukiem, współdziedzicami tejże obietnicy. Oczekiwał bowiem miasta mającego mocne fundamenty, którego budowniczym i twórcą jest Bóg. I Bóg obiecał Abrahamowi, że da mu ziemię. Obiecał mu potomstwo, błogosławieństwo i ziemię. Nie skrawek ziemi, ale potężny kraj, ziemię kananejską, i powiedział, aby wyszedł i zamieszkał w tej ziemi. I Abraham wyszedł z, z miejsca, gdzie mieszkał, udał się właśnie w, w, na tą ziemię i pielgrzymował tam przez sto lat. Przez sto lat przemieszczał się z miejsca na, na miejsce, ale mieszkał przez cały ten okres czasu mieszkał pod namiotami i nie wszedł w posiadanie nawet skrawka ziemi, nawet piędzi ziemi, tak jak czytamy w Dziejach Apostolskich siedem pięć. Był pielgrzymem. Był pielgrzymem, ale miał gwarancję tego, że posiądzie w posiadanie, że jego potomstwo posiądzie tą ziemię w posiadanie. I rzeczywiście tak się stało. Po wielu pokoleniach Izraelici weszli i zajęli ziemię obiecaną. Co Bóg obiecuje, to Bóg też wypełnia. I ta właśnie wędrówka Abrahama po ziemi obiecanej jest swojego rodzaju obrazem naszej obecnej sytuacji. Mamy już obywatelstwo niebiańskie, mamy pełnię praw, ale nasze obywatelstwo jeszcze w pełni się nie, nie zrealizowało. Dopiero w pełni obejmiemy je w przyszłości. I póki co, póki co na tym świecie jesteśmy pielgrzymami, którzy zmierzamy do naszej ojczyzny w niebie. To jeszcze nie jest nasz dom. Znana jest historia o misjonarzu, który wracał do swojego kraju, do swojej ojczyzny po wielu latach służby na polu misyjnym w innym kraju. I akurat tym samym samolotem wracał do ojczyzny ambasador w tamtym kraju, również po wieloletniej służbie.
I gdy samolot wylądował w ich ojczyźnie, gdy wysiedli z samolotu, ambasador został przywitany z wielkimi honorami, z orkiestrą, z flagami, a na, mis- na tego misjonarza nikt nawet nie zwrócił uwagi, nikt go nie witał. I zrobiło mu się przykro. Pomyślał, po wielu latach wracam do swojej ojczyzny i nikt mnie tutaj nawet nie przywitał. Wtedy poczuł, że Duch Święty do niego powie- przemówił, powiedział, to jeszcze nie jest twoja ojczyzna, to jeszcze nie jest twój dom. Twoja ojczyzna jest w niebie, dopiero do niej zmierzasz. I kiedy tam dotrzesz, wtedy ciebie przywitają z honorami. Ten świat to nie jest jeszcze nasza ojczyzna. Nasza ojczyzna jest w niebie. I dzisiaj dopiero pielgrzymujemy, zmierzamy do naszej prawdziwej ojczyzny. Być może Abraham podczas swojej wędrówki przez ziemię obiecaną zrozumiał coś jeszcze wspanialszego, jeszcze głębszy wymiar Bożej obietnicy, że nawet ta ziemia, którą Bóg mu obiecał, to jeszcze nie wszystko, że Bóg ma dla niego jeszcze więcej. Tak jak czytaliśmy, że oczekiwał miasta mającego mocne fundamenty, którego budowniczym i twórcą jest Bóg. Budowniczym i twórcą tego miasta jest Bóg. Nie mogło chodzić o jakieś miasto na tej ziemi. Czytamy też o tym w kolejnych wersetach jedenastego rozdziału listu do Hebrajczyków, że podobnie tej, tej niebiańskiej ojczyzny szukali również inni, inni bohaterowie wiary, inni ludzie wiary. Czytamy tak, od trzynastego do szesnastego wersetu. Wszyscy oni poumierali w wierze, nie otrzymawszy tego, co głosiły obietnice, lecz ujrzeli i powitali je z dala. Tak jak Abraham nie otrzymał ani jednego kawałka skrawka ziemi obiecanej, ale wiedział, że to się stanie. Wyznali też, że są gośćmi i pielgrzymami na ziemi, bo ci, którzy tak mówią, okazują, że ojczyzny szukają. I gdyby mieli na myśli tę, z której wyszli, byliby mieli sposobność, aby do niej powrócić. Lecz oni zdążają do lepszej, to jest do niebieskiej. Dlatego Bóg nie wstydzi się być nazwany ich Bogiem, gdyż przygotował dla nich miasto. W naszej ojczyźnie niebieskiej czy niebiańskiej Bóg przygotował dla nas miasto. Pytanie, co to znaczy? Co to znaczy? Tutaj w tym opisie w liście do Hebrajczyków to określenie miasto pojawia się dwukrotnie. Czy, czy w niebie czeka na nas jakieś miasto? Wiemy, że wszyscy bohaterowie wiary rzeczywiście zmierzali do tej ojczyzny niebiańskiej, do tego miasta. Myślę, że raczej chodzi tutaj o pewien symbol. Abraham mieszkał w namiotach. Namioty są obrazem zamieszkania tymczasowego, przejściowego, właśnie tego mieszkania pielgrzyma. Miasto jest symbolem trwałości. Jest zbudowane z trwałego budulca i oznacza, że dotarliśmy już do miejsca docelowego. Już się nie musimy nigdzie przenosić. Tam jest nasz dom. Tam jest nasz ukochany, upragniony dom. Miasto symbolizuje bezpieczeństwo. Życie pod namiotami nie było bezpieczne. Były dzikie zwierzęta, wrogo nastawieni ludzie, Natomiast kiedy człowiek schronił się w mieście, za murami miasta, był bezpieczny. Miasto symbolizuje to, że u Boga będziemy bezpieczni, na wieki bezpieczni, nic już nam nie będzie groziło. To będzie nasz dom. Tak więc dziś jesteśmy już obywatelami nieba. Przysługują nam dzięki Chrystusowi, nie dzięki naszym zasługom, dzięki Chrystusowi, dzięki Jego ofierze. Wszystkie prawa i przywileje obywatelskie, ale nasze obywatelstwo jeszcze się w pełni nie zrealizowało. Obecnie jesteśmy ciągle jeszcze pielgrzymami tutaj na ziemi. I na koniec jeszcze takie pytanie, co właściwie oznacza, że jesteśmy pielgrzymami? Co to oznacza dla nas? Jak powinno się to przekładać na nasze życie na co dzień? Na pewno to, co możemy zaobserwować, to, że inaczej żyje człowiek, który jest gdzieś tymczasowo, jest pielgrzymem właśnie, a inaczej człowiek, który jest gdzieś na stałe. Pielgrzym wie, że dzisiaj jest tutaj, jutro będzie tam, nie związuje się za bardzo z danym miejscem. Co innego, jeżeli ktoś wie, że gdzieś jest na stałe. Pytanie brzmi, czy to znaczy, że na tej ziemi powinniśmy żyć tak jak koczownicy, nic nie mieć? Nie do końca o to chodzi. Apostoł Piotr napisał takie słowa w pierwszym liście, pierwszy list Piotra, drugi rozdział, jedenasty werset. Umiłowani, napominam was, abyście jako pielgrzymi i wychodźcy wstrzymywali się od cielesnych pożądliwości, które walczą przeciwko duszy. To właśnie oznacza bycie pielgrzymem. Napominam was, umiłowani, abyście jako pielgrzymi i wychodźcy wstrzymywali się od cielesnych pożądliwości, które walczą przeciwko duszy. Bycie pielgrzymem oznacza dbanie o świętość, czystość swojego życia. O tym przede wszystkim naucza nas Nowy Testament. I chciałbym teraz przytoczyć dłuższy fragment z listu apostoła Pawła do Filipian, który właśnie o tym mówi, o uświęceniu naszego życia. Filipian trzy, siedemnaście, dwadzieścia jeden. Apostoł Paweł pisze tak. Bądźcie naśladowcami moimi, bracia, i patrzcie na tych, którzy postępują według wzoru, jaki w nas macie. Wielu bowiem z tych, o których często wam mówiłem, a teraz także z płaczem mówię, postępuje jak wrogowie krzyża Chrystusowego. Końcem ich jest zatracenie, Bogiem ich jest brzuch, a chwałą to, co jest ich hańbą. Myślą bowiem o rzeczach ziemskich. Nasza zaś ojczyzna jest w niebie, skąd też Zbawiciela oczekujemy, Pana Jezusa Chrystusa, który przemieni znikome ciało nasze w postać podobną do uwielbionego ciała swego, tą mocą, którą też wszystko poddać sobie może. I apostoł Paweł wzywa tutaj Filipian, aby wzorowali się na przykładzie jego życia. Apostoł Paweł nie tylko napominał, nauczał wierzących, jak żyć, jak postępować, czego się wystrzegać, ale on również pokazywał, jak żyć swoim przykładem, przykładem swojego życia. Mógł powiedzieć, spójrzcie tak, jak ja żyję, patrzcie tak, jak żyją ci, którzy mnie naśladują i wy postępujcie w ten sam sposób.
Żywy przykład człowieka oddanego Bogu może znaczyć więcej niż tysiące kazań. Dzisiaj potrzebujemy żywych przykładów, naśladowców Chrystusa, na których będziemy mogli się sami wzorować. Nie tylko nauczania, ale również przykładów. My również powinniśmy być takimi przykładami, jako ludzie wierzący w naszym otoczeniu, w sąsiedztwie, w pracy, w szkole, gdziekolwiek jesteśmy, w naszych rodzinach. Niestety wokół nas nie brakuje też złych przykładów i o tym apostoł Paweł mówi w następnej kolejności. Ludzie są to ludzie, którzy, jak pisze, postępują jak wrogowie krzyża Chrystusa. Wrogowie krzyża Chrystusa. Co to znaczy? Z czym nam się kojarzy ten obraz? Być może na pierwszy rzut, rzut oka kojarzy nam się z jakimiś hordami niewiernych, które, którzy atakują chrześcijańskie kraje. Wrogowie krzyża Chrystusa. Ale czy o takich wrogach mówi apostoł Paweł? Myślę, że ma na myśli coś bardziej zwyczajnego, ale też smutnego. Byli to ludzie, o których apostoł Paweł mówi z płaczem, z żalem, ze smutkiem. Byli mu znani i zapewne, zapewne kiedyś bardzo bliscy, być może również współwyznawcy, a może nawet ludzie zaangażowani w Kościele, głoszący Słowo Boże. Ale w pewnym momencie ludzie ci stali się wrogami krzyża Chrystusa. Co to znaczy? To znaczy, że krzyż Chrystusa przestał dla tych ludzi mieć już jakiekolwiek znaczenie. To, co Jezus zrobił, ta ofiara za ich grzechy na krzyżu, przestała być dla nich ważna. Stwierdzili, że nie jest im już potrzebna, ponieważ uznali, że nie potrzebują oczyszczenia ze swoich grzechów. Jaki koniec czeka tych ludzi? Końcem ich jest zatracenie, pisze apostoł Paweł, zatracenie, czyli potępienie, piekło, wieczne oddzielenie od Boga. O tym mówi również Nowy Testament. Jezus mówił nawet na temat piekła więcej niż na inne tematy, żeby, nie żeby nas straszyć, ale żeby nas ostrzec. To jest straszne, jeśli ktoś lekceważy ofiarę Chrystusa, odwraca się od tego, czeka go zatracenie. Dalej czytamy, Bogiem ich jest brzuch. Brzuch jest tutaj rozumiany jako siedlisko pożądliwości. Oni żyją tylko dla brzucha, aby zaspokoić swoje własne pragnienia, swoje własne pożądliwości. Tylko po to. To jest ich cel, to jest ich, to w ten sposób wyznaczają swoje cele w życiu. To jest dla nich najważniejsze. Czytamy, że chwałą jest to, co jest ich hańbą. Myślą bowiem o rzeczach ziemskich. I tutaj widzimy, dlaczego oni w ten sposób postępują. Dlatego, że oni nie mają perspektywy życia wiecznego. Oni nie zdążają do ojczyzny w niebie. Ich życie kończy się na tym, co tu i teraz. Jeżeli ktoś im mówi o Chrystusie, o powtórnym przyjściu Chrystusa, o życiu wiecznym, jest to dla nich jak bajka. Dla tych ludzi życie to jest tylko to, co jest tutaj i teraz. I z tego życia trzeba wycisnąć to, co się tylko da, tyle, ile się tylko da. Jedzmy i pijmy, używajmy życia, bo jutro umrzemy, jutro nas już nie będzie.
Apostoł Paweł mówi, na tych ludziach się nie wzorujcie. Wzorujcie się na tych, którzy właśnie mają obywatelstwo i mają nadzieję w Chrystusie. I pisze, nasza ojczyzna jest w niebie. Nasza ojczyzna jest w niebie. My mamy dzisiaj inną perspektywę niż tamci ludzie. Mamy perspektywę życia wiecznego. I powinniśmy stale sobie odświeżać w pamięci to miejsce, do którego zmierzamy. Miasto w niebie, nasz dom. Szczególnie w chwilach pokusy, kiedy doświadczamy, skorzystaj, raz się żyje. Nie, jestem pielgrzymem. Nie, zmierzam do mojego domu w niebie. Powinniśmy mieć mentalność pielgrzymów, tak jak Abraham. Przez sto lat pielgrzymował po ziemi kananejskiej. Co to znaczy dla nas? Oznacza to dbanie o świętość życia. Wstrzymywanie się od, od grzechu, z Bożą pomocą oczywiście, bo sam człowiek nie może bez pomocy Ducha Świętego, nie może powiedzieć grzechowi nie. Apostoł Paweł jeszcze coś dodaje. Pewna rzecz, która powinna nas motywować. Nasza zaś ojczyzna jest w niebie, skąd też Zbawiciela oczekujemy, Pana Jezusa Chrystusa, który przemieni znikome ciało nasze w postać podobną do uwielbionego ciała swego, tą mocą, którą też wszystko poddać sobie może. Oczekujemy Chrystusa, który przemieni nasze ciała w ciało podobne do swojego zmartwychwstałego ciała. Kiedy człowiek żyje tak jak pielgrzym, kiedy właśnie kieruje swoje drogi według, według Bożych wskazań, kiedy mówi grzechowi nie, może w pewnym momencie mieć poczucie, że życie gdzieś go omija, gdzieś przechodzi bokiem, gdzieś ucieka. Patrzy na innych, którzy używają życia, a ja jak ten pielgrzym. O czym powinniśmy pamiętać? Jaki obraz tutaj Słowo Boże nam przypomina? Że to, co najlepsze, jeszcze przed nami. To, co najlepsze jest przed nami. Chrystus przemieni znikome ciało nasze w postać podobną do uwielbionego ciała swego. Nastąpi przemienienie naszego ciała. Czeka nas chwała, czeka nas radość, czeka, na, czeka nas spełnienie, którego nie da się opisać słowami. Biblia mówi, że czego oko nie widziało, czego ucho nie słyszało, co do serca, czyli do myśli ludzkich nie wstąpiło, to Bóg przygotował tym, którzy Go miłują. Tego nie da się wyrazić w żaden sposób, ale to nas czeka. Gdy objawi się Chrystus z, ze zwiastunami swojej mocy, swojej potęgi, wszyscy będą zdziwieni, przerażeni. Czy to jest On? To Chrystus ma taką moc, taką, taką władzę, taki autorytet? Będą zdziwieni, że On jest taki wielki, taki potężny. Ale wtedy my zajaśniejemy razem z Nim, jak mówi Księga Daniela, jak gwiazdy na niebie.
Drodzy, dzisiaj mamy dwa obywatelstwa. Jedno ziemskie, ale to drugie, ważniejsze obywatelstwo niebieskie. Dzisiaj już, już jesteśmy pełnoprawnymi obywatelami Królestwa Bożego, dzięki temu, co uczynił dla nas Chrystus. Niezależnie od tego, kim jesteśmy, jaka była nasza przeszłość, jeśli Go przyjęliśmy, jesteśmy pełnoprawnymi obywatelami Królestwa Bożego. Ale nasze obywatelstwo jeszcze się w pełni nie zrealizowało. Dzisiaj dopiero pielgrzymujemy. A pielgrzymowanie oznacza przede wszystkim dbanie o uświęcenie, o czystość naszego życia, wstrzymywanie się od grzechu, tak jak nas nauczają apostołowie. Żyjmy tak, bo za to czeka nas wielka nagroda, chwała, miasto w niebie. Amen.